Walka z koronawirusem trwa. Powstaje wiele oddolnych inicjatyw. Jedną z nich jest akcja Fundacji Inteligentna Małopolska oraz Małopolskiej Agencji Rozwoju Regionalnego pod nazwą FabLab Małopolska.
W tych trudnych czasach stwierdziliśmy, że najlepsze, co możemy zrobić, to pomóc innym. Przede wszystkim pomóc szpitalom, lekarzom, pielęgniarkom i wszystkim tym, którzy walczą o życie i zdrowie pacjentów. A możemy to zrobić dostarczając im sprzęt potrzebny do ochrony, czyli maseczki oraz przyłbice, które są produkowane w tymże FabLabie.
FabLab produkuje coraz więcej środków ochronnych, a to ze względu na rosnące zapotrzebowanie.
Na razie to są, to jest kilkaset sztuk, natomiast na pewno będzie to szło w tysiące. Staramy się wybierać szpitale w całej Małopolsce, więc ten sprzęt ochronny dostaną nie tylko szpitale z Krakowa, ale chcemy, żeby także dostał szpital w Tarnowie, w Nowym Sączu, czyli także poza Krakowem.
W produkcję środków ochronnych zaangażowanych jest wiele osób, między innymi harcerze, a wszystko po to, by przyspieszyć ich dystrybucję na terenie Małopolski.
Dzisiaj mamy nadzieję, że zaczniemy już te maseczki i tę przyłbicę dostarczać. Także zadbaliśmy, aby nasi lokatorzy i klienci, którzy na przykład wynajmują od nas pomieszczenia w lokalizacji nad Drwiną, również zostali zaopatrzeni w takie maseczki, więc dbamy nie tylko o szpitale, ale także o zdrowie naszych klientów.
Bez ludzi dobrej woli nie byłoby takich inicjatyw, więc warto je wspierać. Jeśli chciałbyś dołączyć do akcji, wejdź na stronę na Facebooku FabLab Małopolska.